Nawiązałem łączność z pojazdem. Dziękuję. Przesyłam na konto część wynagrodzenia.
Wyłączcie to! Ja już nie chcę!
Do okolicznych jednostek mamy aktywność w Watson.
Pewnie znów cyberpsychol, ale przyjąłem. Podliczycie mi nadgodziny? E? Centrala.
Uważaj trochę.
Bez sensu. Przecież z góry wiem, gdzie uderzę. Wiedziałem, że to...
Mam tu ustawioną walkę. Z którym z was się bije?
Ze mną.
Ech, spodziewałem się jednego przeciwnika, ale niech będzie. To który idzie na pierwszy ogień?
Nie zrozumieliśmy się. Fakty są takie. Jesteśmy jedną i tą samą osobą.
Czyli co, dwoi mi się w oczach?
Nie, nie. Kiedyś byłem bliźniakami. Tego się pewnie domyślasz. Te ciała łączyła bliska więź, ale to było za mało. Więc wszczepiłem sobie synchronizatory neurooscylizacyjne i tak oto powstał jeden człowiek w dwóch ciałach.
Jeden człowiek w dwóch ciałach.
Moje ciała wszystko robią razem. Wszystko.
Okej, zgoda. Ale w takim razie podbijam stawkę.
Logiczne. Nie widzę przeszkód. To jak?
To jak? Możemy zaczynać?
Możemy zaczynać?
Mhm. Niech wygra najlepszy.
Przestań już! Przestań! Poddaję się!
A ty? Zgadzasz się z braciszkiem, czy masz ochotę na więcej?
To nie mój brat, tylko ja w drugim ciele. Czy to naprawdę tak trudno zrozumieć? Masz twoje pieniądze.
Ładna sumka.
Nie przejmuj się, następnym razem będzie lepiej. Przestań gadać sam do siebie!
Słuchajcie, tak z ciekawości. Jesteście w stanie czytać nawzajem swoje myśli?
No raczej. Przecież jestem tą samą.
Przecież jestem tą samą.
Gdyby było inaczej, leczyłbym się na schizofrenię.
Niesamowite. Kariery bokserskiej wam nie wróżę, ale za to w cyrku.
Daj mi już spokój, co?
Ej, a rąk też wam nie pozamieniali? Bo biliście się tak, jakby wszystkie były lewe.
Wypierdalaj.
Wypierdalaj!
Nie zabijaj.
W pobliżu miejsca pana pobytu utraciłem kontakt z jednym z pojazdów.
O nie, nie!
Będę się za nim rozglądał.
Z nieznanego mi powodu wyznaczenie koordynatów jest obarczone dużym błędem.
Nie jestem w stanie ustalić dokładnej lokalizacji.
Vi? Cześć. Myślałam, że nie żyjesz.
Nie ty jedna. Przez jakiś czas sam tak myślałem.
Nie do końca wam wyszedł ten skok, co?
Słyszałaś o skoku? Czyli musiałaś rozmawiać z Evelyn.
Nie musiałam. Całe miasto o tym słyszało.
Szukam Evelyn.
Nie mam ochoty o niej gadać.
Wiesz, gdzie jest?
Powiedziałam ci, nie mam ochoty rozmawiać na ten temat.
Nie mam innych tropów poza tobą, Judy. Ja muszę ją znaleźć. Wiem, że możesz mi pomóc.
Kto powiedział, że chce ci pomóc?
Spotkajmy się, okej? Jesteś teraz w klubie Mox?
Hej, już cię tu widziałam, co? Nie zapominam twarzy. Na imprezę?
Szukam Evelyn Parker. Nie wiesz, gdzie może być?
Bywała tu, ale od jakiegoś czasu jej nie widuję.
Chcę pogadać z Judy. Jest u siebie?
Mhm. Schodami na dół. Dam znać Judy, że idziesz. Tylko nie płosz klientów.
Taką delikatną masz tę buźkę.
Hej, skarbie. Popatrz na mnie. Tak dobrze dziś wyglądam, że muszę być twarzą.
Judy znowu robi sceny. Dokąd? Tutaj nie ma nic ciekawego.
Daj mu spokój, to znajomy Judy.
Nie podsyła mi tu każdej słaniającej się dziwki. Co ja mam z nimi robić?
Mox mają swoją reputację. Dziewczyny przychodzą po pomoc.
Zresztą zajmij się swoim gościem.
Suzy! Nie skończyłyśmy rozmawiać!
Skończyłyśmy.
Nie poddajesz się łatwo, co?
Nie mamy o czym gadać. Wydawało mi się, że dałam to do zrozumienia. Rozumiem, że byłam zbyt subtelna.
Ta Suzy wygląda na kogoś, kto wie, czego chce.
Chyba nie przyszedłeś tu, żeby rozmawiać o hierarchii w Moksach.
O co wam poszło?
W tym pieprzonym mieście każdy żyje we własnej bańce. Albo sobie radzisz, albo staczasz się w bagno, z którego nie ma już powrotu.
Przypominają mi się dyskusje nomadów. U nich też sporo się mówi o wspólnotowości. Rodzina versus reszta świata. To nie są łatwe tematy.
A co, ty przyszedłeś tu, żeby toczyć debaty światopoglądowe?
Szukam Evelyn. Gdzie ją znajdę? To dla mnie bardzo ważne.
A co? Chcesz na nią zwalić winę za zjebany skok?
Wiesz, jak się zakończyła akcja. Czyli rozmawiałaś z nią.
Wiem też, że spierdoliłeś sprawę. Wszyscy twoi kumple nie żyją.
Też dostałem kulkę.
Wow. Zdaje się, że to ryzyko zawodowe.
Te pyskówki sprawiają ci aż taką przyjemność? Dlaczego nie możesz mi po prostu powiedzieć, gdzie ona jest?
Bo ci nie ufam. Dlatego.
Podjąłem ryzyko, to prawda. Ale to samo możesz powiedzieć o Evelyn. Wiedziała, na co się porywa.
Dobra. Wszyscy troje jesteśmy w to umoczeni. Ale ty jesteś zdesperowany.
Powiedzmy, że mam przejebane. Biochip, który był celem skoku, powoli mnie zabija. Zleceniodawca Evelyn może wiedzieć, jak temu zapobiec. Dlatego muszę się dowiedzieć, kto ją wynajął.
No dobra. Powiedzmy, że ci wierzę.
Okej, Evelyn jest lalką. Pracowała kiedyś w chmurach. Tam jej szukaj.
A gdzie to jest?
Na moim biurku leży papierośnica z adresem. Jak spotkasz Evelyn, to jej oddaj.
Megablok. Nie za ciekawy adres.
Potrzebujesz czegoś jeszcze?
Powiedziałaś, że jest lalką?
Długo zbierała na chip behawioralny i była całkiem niezła w te klocki. Miała spore grono stałych klientów. Ale takiej pracy nikt nie wytrzymuje długo.
Stąd pomysł na skok, rozumiem. Uważasz, że mogła tam wrócić?
Twierdziła, że tam będzie bezpieczniejsza niż tu.
Chmury? Co to za miejsce?
Dom lalek.
A, chyba coś słyszałem. Mają oprogramowanie, które rozpoznaje pragnienia.
Lalka odgrywa rolę narzuconą przez podświadomość klienta. Potem nic z tego nie pamięta. <laughs> Na szczęście.
To na razie wystarczy. Dzięki, pojadę tam.
Zaczekaj! Daj mi znać, co u niej słychać, okej?
Okej, zadzwonię.
Dzięki, Vi. Dziękuję.
Lalka. Z jakiegoś powodu wcale mnie to nie dziwi.
Jesteś engramem zanikającej jaźni, mało co powinno cię dziwić.
Dobra, jedziemy do tych chmur?
Jasne.
A ty myślisz, że ja się po prostu obudziłam pewnego dnia i puf? Wyglądałam tak jak teraz? Bycie kobietą wymaga wyrzeczeń. To ciężka praca.
Tego mi nie musisz mówić. Ja zawsze byłam kobietą.
Tak ma wyglądać siostrzeństwo? Dosrywanie sobie wzajemnie?
Tak wygląda prawdziwe życie.
No co tak patrzysz? Chcesz czegoś?
Wiesz, co się dzieje z Evelyn Parker?
Gadałeś o niej z Judy. Po co mnie pytasz?
Może wiesz coś więcej. Jesteś szefową.
Evelyn odeszła z Mox dawno temu. I tego samego dnia przestała być moim problemem.
Wasz klub przynosi pewnie spore zyski.
I generuje spore koszty. A co, chcesz zainwestować?
Nie. Po prostu podziwiam przedsiębiorczość.
Zajęłyśmy ten budynek lata temu. I owszem, udało nam się go nie doprowadzić do ruiny. Ale milionerami nie jesteśmy.
Podobno moksy pomagają dziewczynom z ulicy.
Słuchaj, to stare dzieje. To był zryw i pierdolona rewolucja.
Coś słyszałem o tych zamieszkach. Ktoś od Tiger Claws zamordował prostytutkę.
O jedną za dużo. Ludziom się ulało. Wszyscy wyszli na ulicę. Dziwki, alfonsi, najrozmaitsze friki. Z nich uformowało się MOX, ale mówię, to było dawno temu. Teraz rządzą pieniądze. Nie ja tak urządziłam ten świat, ale ja jestem odpowiedzialna za MOX i tylko za nie.
Taką delikatną masz tę buźkę.
Przyznaj, nie chodzi o żadną Evelyn, tylko cię wzięło na braindance Judy. Dobrze kręcą, co?
Judy zna się na rzeczy. Jej braindance są najlepsze.
<laughs> No raczej.
Spójrz.
Mówią na mnie Mr. Hands. Jeżeli będziesz szukać zleceń w Pacyfice, dzwonisz do mnie.
Jestem V. A gdzie jakiś miło cię poznać?
Bardzo miło cię poznać. Jak będziesz mieć jakiś interes, to dzwoń.
Do jednostek w sektorze zgłoszono kolejną podejrzaną aktywność.
Słyszysz? Nie masz prawa!